Kiedy się otwierał, zrobiłam niestosowny żart, a on wziął brutalny rewanż. Cześć Reddit, to mój pierwszy raz tutaj, więc nie jestem do końca pewna, czy robię to dobrze. Przyjaciółka poleciła mi, żebym przyszła tu i podzieliła się swoją historią po tym, jak zwierzyłam się jej. Była zaskoczona i nie bardzo wiedziała, jak pomóc, więc pomyślałam, że spróbuję tutaj. Chyba jestem tu po to, żeby się wygadać i szukać rady, bo naprawdę potrzebuję przetrawić to, co się stało. To będzie trochę długie, ale mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Muszę zrzucić to z siebie, wygadać się i może zyskać trochę perspektywy na to, jak iść dalej i naprawić sprawy. Trochę tła, żebyście zrozumieli, skąd pochodzę. Nazywam się Lisa, mam 29 lat i jestem mężatką z Gregiem, który ma 31 lat od około 5 lat. Nasza relacja była ogólnie dobra. Mieliśmy swoje wzloty i upadki, ale ogólnie byliśmy razem szczęśliwi. Greg to niesamowity facet, romantyczny, troskliwy i zawsze gotowy zrobić wszystko dla mnie. Poznałam Grega na studiach i od razu mi się spodobał. Miał tę cichą, prawie zdystansowaną aurę, która na początku sprawiała, że trudno było się do niego zbliżyć. Nie był typem, który łatwo się otwierał i wydawało się, że trzyma wszystkich na dystans. Nie będę kłamać, było trudno przebić tę ścianę, którą wokół siebie zbudował. Był zimny, zamknięty i nie pozwalał nikomu zobaczyć, co się z nim dzieje. Ale z jakiegoś powodu przyciągał mnie do siebie. Starałam się powoli, ale pewnie zbliżyć do niego. Spędzałam z nim czas i krok po kroku zaczęłam dostrzegać, kim naprawdę jest pod tą twardą skorupą. To wymagało czasu i cierpliwości, ale w końcu się połączyliśmy. I kiedy zaczęliśmy się spotykać, wszystko zaczęło naprawdę się układać. 5 lat temu zdecydowaliśmy się pobrać. Nasza relacja nie była idealna, ale udało nam się sprawić, że działała. Greg zawsze był trochę jak zamknięta księga, jeśli chodzi o jego emocje. Nigdy nie był typem, który mówi o swoich uczuciach czy o tym, co go dręczy, ale mimo to udało nam się być razem. Jednak zawsze był jeden problem, który nas zawsze dręczył. Greg nigdy nie był dobry w otwieraniu się na swoje uczucia. Zawsze był trochę wrażliwy, miał trudności z wyrażaniem tego, co naprawdę się w nim dzieje. Zawsze starałam się być wspierająca i cierpliwa wobec niego. Ale muszę przyznać, że czasami trudno mi poruszać się w tych emocjonalnych sprawach, zwłaszcza kiedy sama radzę sobie ze stresem i jestem przytłoczona. Walka Grega z wrażliwością zawsze była czymś, co starałam się obejść. Często czuję się, jakbym chodziła po szkle, staram się być wspierająca, nie naciskając za bardzo, ani nie pogarszając sytuacji. Jestem gospodynią domową i pełnię tę rolę, odkąd Greg i ja się pobraliśmy. To on pracuje i płaci rachunki, co pasuje do naszego tradycyjnego układu i dobrze nam się sprawdza.
Greg dorastał w bardzo tradycyjnym domu, gdzie mężczyzn uczono, żeby byli stoiccy i milczeli na temat swoich uczuć. Wpajano mu od młodego wieku, że okazywanie emocji to oznaka słabości i to coś, co zostało z nim przez całe życie. Oboje mieliśmy swój udział w traumach, z którymi musieliśmy się zmierzyć z powodu tych tradycyjnych wartości. Kilka tygodni temu mieliśmy jedną z tych głębokich, szczerych rozmów, gdzie Greg zaczął mówić o swoich niepewnościach i uczuciach. Dla niego to była bardzo wielka sprawa, ponieważ, jak już wspomniałam, nie jest zbyt otwarty na temat swoich emocji. Zaczął dzielić się naprawdę osobistymi rzeczami o swoich problemach z dzieciństwa, jak wpłynęły one na jego poczucie własnej wartości i jak wpływają na nasz związek. I naprawdę starałam się być wspierająca podczas tej rozmowy. Słuchałam uważnie, uspokajałam go i starałam się oferować pocieszenie. Jednak w środku tej poważnej dyskusji zrobiłam nietrafiony żart, żeby rozluźnić atmosferę. Myślałam, że mały żart mógłby go rozchmurzyć, więc kiedy Greg mówił o tym, że czuje się jak słabe ogniwo w swojej rodzinie i presji bycia silnym i stoickim, zrobiłam komentarz. Powiedziałam coś w stylu: o Boże, mężczyzna, który się otwiera. Myślę, że dostaje odruchu wymiotnego. Jesteś po prostu emocjonalnie wyzwaniem. Gdybyś był jeszcze bardziej wrażliwy, byłbyś chodzącą operą mydlaną. W tamtym momencie myślałam, że to nieszkodliwy, lekki dowcip, który miał go rozbawić i rozładować atmosferę. Ale patrząc wstecz, zdaję sobie sprawę, że to było całkowicie nie na miejscu i pozbawione wrażliwości. Twarz Grega, która była miękka i podatna na zranienie, natychmiast stała się poważna jak skała. Przeszedł od otwarcia się i emocjonalnej odsłony do całkowitego zamknięcia. To było jak przełączenie przełącznika. Nie powiedział od razu nic, ale widziałam ból w jego oczach. Próbowałam się wycofać i przeprosić, ale wiedziałam w głębi, że już przekroczyłam granicę. Nastrój w pokoju zmienił się dramatycznie. Poczułam przygnębiające uczucie w mojej piersi, kiedy zdałam sobie sprawę, jak bardzo spieprzyłam. Próbowałam przeprosić od razu po zrobieniu żartu, ale reakcja Grega była tylko zimna cisza. Widziałam ból w jego oczach, ale nic nie mówił. Uspokajałam się, że po kilku dniach wszystko się ułoży. Mieliśmy już swoje nieporozumienia i zwykle udaje nam się to jakoś naprawić, ale tym razem było inaczej. Greg stawał się coraz bardziej odległy i zamknięty, co było dla niego zupełnie nietypowe. Nie był kimś, kto łatwo otwiera się na swoje uczucia, ale zwykle był ciepły i troskliwy.
Ten nagły zwrot był niepokojący. Słodki i troskliwy Greg, którego znałam, wydawał się zniknąć i został zastąpiony przez kogoś, kto był teraz zimniejszy i bardziej zamknięty niż kiedykolwiek. Próbowałam poruszyć to, co się stało, w nadziei na rozwiązanie problemu i naprawienie spraw. Za każdym razem, gdy to robiłam, odsuwał to na bok ogólnikowymi odpowiedziami lub po prostu zmieniał temat. Wydawało się, że buduje mur, który sprawia, że prawie niemożliwe jest do niego dotrzeć. Jego zwykłe ciepło zniknęło, a ja miałam wrażenie, że tracę kontakt z osobą, którą myślałam, że tak dobrze znam. Zachowanie Grega nadal drastycznie się pogarszało. Zaczęło się od tego, że odsunął się ode mnie emocjonalnie i fizycznie. Przestał pomagać w domu, a potem, co niepokojące, wypłacił wszystkie pieniądze z naszego wspólnego konta. To powinno być czerwonym światłem, ale nie do końca zrozumiałam, co się dzieje, dopóki nie było za późno. Kilka dni temu Greg przyniósł do domu psa. Problem w tym, że mam straszliwą alergię na psy. Przypomniałam mu o mojej alergii i poprosiłam, żeby oddał psa do schroniska. Kłóciliśmy się tam i z powrotem i czułam, jak narasta moja frustracja. W końcu powiedziałam mu, że musi wybrać między mną a psem. Odpowiedź Grega była natychmiastowa i szokująca. Wybrał psa. Powiedział mi, żebym spakowała swoje rzeczy i opuściła jego dom. Byłam oszołomiona. Próbowałam to zbagatelizować jako żart, nawet nerwowo się zaśmiałam, ale Greg był śmiertelnie poważny. Powiedział, że ma dość, że go nie wspieram i że pies jest lepszy ode mnie. Powiedział, że jestem emocjonalnie niedostępna i nie chcę powtarzać traumy z dzieciństwa, pozostając z kimś, kto uważa za obrzydliwe, że mężczyzna się otwiera. Próbowałam przeprosić i przemówić mu do rozsądku, ale nie chciał słuchać. To było, jakby czekał na pretekst, żeby mnie odepchnąć. Czując się jak w koszmarze, spakowałam to, co mogłam i poszłam do mojej najlepszej przyjaciółki. Jej mąż i dzieci są na wakacjach, więc na razie jest miejsce dla mnie. Ale wrócą za około tydzień. Potem nie będę miała gdzie iść. Czuję się zagubiona i całkowicie zdezorientowana tym, jak szybko sprawy się pogorszyły. Greg, mój mąż, jest tak kochający i wspierający, ale teraz wydaje się zupełnie inną osobą. Teraz moja najlepsza przyjaciółka zasugerowała, żebym tu opublikowała, bo jest tak samo zdezorientowana zachowaniem Grega jak ja. Mam trudności z zrozumieniem, dlaczego on oczekuje, że będę ciągle emocjonalnie dostępna, zwłaszcza kiedy nie jestem tą, która go skrzywdziła. Zdaję sobie sprawę, że może to brzmieć samolubnie, ale jestem naprawdę sfrustrowana. Potrzebuję rady, jak sobie z tą sytuacją poradzić. Nie stać mnie na bezdomność i kończą mi się opcje. Co mogę zrobić, żeby to naprawić?
Aktualizacja 1. Cześć Reddit, to znowu ja. Dziękuję bardzo za rady i komentarze, które daliście w moim ostatnim poście. Wielu z Was zwróciło uwagę, że to, co się dzieje teraz, nie zaczęło się niedawno. To się budowało przez jakiś czas. Mieliście rację. Nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo odrzucałam Grega i nie traktowałam jego uczuć poważnie. Po opublikowaniu tutaj skontaktowałam się z Gregiem, ale nie chciał ze mną rozmawiać bezpośrednio. Więc poprosiłam moją najlepszą przyjaciółkę, żeby do niego zadzwoniła. W końcu Greg odpowiedział jej. Rozmawiali przez jakiś czas, a potem poprosiłam moją przyjaciółkę, żeby przekazała Gregowi, że mój błąd był jednorazowy i że prawdopodobnie przesadza. To podejście nie zadziałało zbyt dobrze. Greg wysłał mi naprawdę długą wiadomość, którą tu podsumuję. W swojej wiadomości przedstawił kilka sytuacji, w których go podważałam i sprawiałam, że czuł się źle. Na przykład prowadził dzienniki jako dziecko, bo miał trudności z wyrażaniem swoich uczuć. Śmiałam się z tego zwyczaju, nie zdając sobie sprawy, jak ważne to dla niego było. A ja? Wspomniał też o sytuacjach, gdy próbował mówić o swoich problemach rodzinnych i o tym, jak porównywali go do rodzeństwa, sprawiając, że czuł się nieadekwatny. Zbagatelizowałam to, mówiąc, że każdy ma problemy rodzinne i że jego nie były aż takie duże. Innym razem, kiedy był zestresowany pracą, zażartowałam, że przesadza i powinien lepiej radzić sobie ze stresem, jak wszyscy inni. Kiedy Greg próbował mi powiedzieć, że czuł się emocjonalnie izolowany i chciał być bardziej otwarty, ale nie wiedział jak, zaśmiałam się i powiedziałam mu, że nie jestem pewna, czy zniosę więcej dramatu z jego strony. Zasugerowałam, że może powinien po prostu trzymać wszystko w sobie, jak zawsze. Patrząc wstecz, widzę, jak protekcjonalne to było, ale wtedy myślałam, że po prostu rozładowuje atmosferę. Były też inne momenty, kiedy on wyrażał wątpliwości co do swojej zdolności bycia dobrym partnerem. Zamiast oferować wsparcie, zminimalizowałam jego uczucia, oskarżając go o wywoływanie niepotrzebnego dramatu w związku. Powiedziałam mu, że radzimy sobie dobrze i że on po prostu przesadza. Za każdym razem, gdy próbował się otworzyć, przewracałam oczami lub robiłam sarkastyczny komentarz, co tylko sprawiało, że zamykał się bardziej. Raz Greg powiedział, że czuje, że nie osiąga swoich osobistych celów i martwi się, że zawiedzie w życiu. Odrzuciłam to, mówiąc, że robi z tego wielką sprawę i że niektórzy ludzie mają prawdziwe problemy, z którymi muszą sobie radzić. Nie zdawałam sobie sprawy, jak to było bolesne. Kiedy wyznał, że czuje się nieodpowiedni jako mąż i żywiciel, dosłownie jęknęłam i narzekałam, że nie wiedziałam, że poślubiłam tak wrażliwą duszę.
Powiedziałam mu, żeby się wziął w garść i z tym sobie poradził. Nie zaoferowałam żadnego wsparcia ani pocieszenia, tylko więcej odrzucenia podczas poważnej rozmowy o naszych problemach małżeńskich. Greg przyznał, że czuł się odłączony ode mnie i chciał, żebym była bardziej emocjonalnie dostępna. Odpowiedziałam, mówiąc, że nie potrzebuję królowej dramatu ani opery mydlanej za każdym razem, gdy omawiamy problemy. Zasugerowałam, żebyśmy po prostu poszli dalej i nie roztrząsali tego i całkowicie zignorowałam jego potrzebę emocjonalnej łączności. Kiedy Greg powiedział, że czuje się naprawdę źle i potrzebuje więcej wsparcia emocjonalnego, zrobiłam sarkastyczny komentarz na temat tego, że zachowuje się jak zniewieściały mężczyzna i czy zacznie pisać wiersze i płakać do dziennika. Myślałam, że jestem zabawna, ale teraz widzę, że to było bolesne i lekceważące. Innym razem Greg próbował mi powiedzieć, że czuje, że nie spełnia moich oczekiwań i boi się mnie zawieść. Zamiast go pocieszyć, powiedziałam mu, że robi z igły widły, tak jak zawsze. Zrobiłam to tak, że jego obawy nie były ważne i że nie oczekiwałam, że będzie doskonały. Patrząc wstecz, widzę, że moje odpowiedzi nie tylko nie były pomocne, ale również oddalały go jeszcze bardziej. Nie traktowałam jego uczuć poważnie. I teraz rozumiem, jak moje komentarze sprawiały, że czuł się jeszcze bardziej odizolowany i bez wsparcia. Nie miałam pojęcia, jak bardzo moje komentarze i nastawienie go raniły. Teraz widać wyraźnie, że zachowywał w pamięci wszystkie te momenty i one się skumulowały do tego, co się teraz dzieje. Wiem, że zawaliłam i chcę to naprawić. Zaczynam widzieć, jak moje zachowanie wpłynęło na Grega i próbuję to lepiej zrozumieć. Wiem, że nie będzie łatwo naprawić te rzeczy, a Greg może potrzebować czasu. Mam tylko nadzieję, że z pewnym szczerym wysiłkiem i zmianą możemy naprawić sprawę. Aktualizacja 2. Cześć Reddit, to znowu ja. Czytałam komentarze z mojego ostatniego posta i wow, odpowiedzi były brutalne. Wielu z was, którzy na początku byli współczujący, powiedziało mi, że zasłużyłam na to i że macie nadzieję, że Greg mnie zostawi. Cóż, wygląda na to, że wasze życzenia się spełniają, bo Greg zdecydował, że chce rozwodu. Kilka dni po tym, jak Greg wysłał mi tę długą wiadomość, spędziłam dużo czasu, zastanawiając się nad wszystkim. W końcu skontaktowałam się z nim i zapytałam, czy możemy spotkać się osobiście, żeby porozmawiać. Był na początku niechętny i chciał trzymać się tekstów, ale nalegałam na rozmowę twarzą w twarz. Kiedy pojawiłam się w domu, mieliśmy bardzo długą rozmowę.
Nie mam czasu, żeby wejść w każdy szczegół, ponieważ moja przerwa na lunch prawie się kończy, ale chcę podzielić się istotą. Przeprosiłam Grega obficie. Powiedziałam mu, jak bardzo mi przykro, że ciągle podważałam jego uczucia i nie byłam wspierająca. Wyjaśniłam, że moje zachowanie wynikało z mojego surowego wychowania, a nie z braku miłości czy szacunku dla niego. Greg słuchał cicho przez całą moją przeprosinę. Po wyrażeniu mojego pragnienia naprawy spraw, w końcu zabrał głos. To, co powiedział, było jak cios w brzuch i powiedział mi, że nie ma szans na naprawienie naszego związku. Powiedział, że chce rozwodu i że nie wiedział, jak mi to wcześniej powiedzieć, ale teraz jest tego pewien. Greg powiedział, że ma dość bycia w związku, w którym jego partner jest emocjonalnie niedostępny. Chciał kogoś, kto będzie dla niego, tak jak on był dla nich. Zaczęłam płakać i błagać go, żeby to przemyślał. Powiedziałam mu, że go kocham i że to nie jest coś, co powinniśmy pozwolić, żeby nas rozdzieliło, ale nie zmienił zdania. Powiedział mi, że skończył mówić i poprosił mnie o wyjście. Próbowałam skontaktować się z moją najlepszą przyjaciółką, mając nadzieję, że może go przekonać, ale on też ją zignorował. Czując się zdesperowana, zadzwoniłam do moich rodziców, którzy mieszkają w innym stanie. Są zdecydowanie przeciwni rozwodom i próbowali porozmawiać z Gregiem, ale on odmówił słuchania. Skontaktowałam się nawet z rodzicami i rodzeństwem Grega, ale oni też nie mieli szczęścia. Siostra Grega powiedziała, że groził zerwaniem z nimi kontaktu, jeśli będą go dalej naciskać. Teraz wydaje się, że żyję w koszmarze, z którego nie mogę się obudzić. Mam trudności z zaakceptowaniem, że Greg nie zmieni zdania. Wciąż mam nadzieję, że się opamięta, ale minęły już tygodnie, a nic się nie zmieniło. Jestem wyczerpana i otępiała. Moja najlepsza przyjaciółka nie może już mnie gościć, więc tułam się po kanapach, ale nie mogę tego robić wiecznie. Nie mam wielu przyjaciół i nie mam dokąd się zwrócić. Czuję się teraz taka samotna i zagubiona. Nie wiem, co robić dalej. Jeśli ktoś ma jakieś rady lub sugestie, byłabym bardzo wdzięczna. Aktualizacja 3. Wielu z Was mówi, że na to zasłużyłam i że Greg zasługuje na coś lepszego. Cóż, szczerze mówiąc, pieprzyć Was. Łatwo jest oceniać z boku. Jeśli chodzi o rzeczywiste aktualizacje, dla tych, którzy naprawdę się martwią, Greg nadal chce rozwodu. Nie zmienił zdania. Nie rozumiem, dlaczego nie może po prostu stwardnieć i pracować nad rzeczami. Teraz jestem całkowicie bezdomna. Mogę spać na jej kanapie tylko przez ograniczony czas. A teraz jestem zmuszona mieszkać w schroniskach dla bezdomnych. To brutalny upadek z miejsca, w którym byłam zaledwie kilka miesięcy temu. Jak do diabła wszystko się zmienia w tak krótkim czasie?
Żeby jeszcze pogorszyć sprawę, zostałam podana z dokumentami rozwodowymi. Greg nie po prostu je wysłał, zaprosił mnie do swojego miejsca pracy pod pozorem spotkania na lunch. Myślałam, że może przemyślał to jeszcze raz i w końcu zmądrzał, ale zamiast tego wykorzystał spotkanie, żeby mi wręczyć dokumenty. Byłam wściekła. Zaczęłam krzyczeć, zrobiłam scenę i ochrona musiała mnie wyprowadzić. To nie jest mój najbardziej dumny moment, ale czułam się całkowicie zdradzona i upokorzona. Teraz jestem w sytuacji, w której nie mam pieniędzy, domu, a moje rzeczy są wciąż u Grega, bo nie mam gdzie ich trzymać. Czuję się, jakbym nie różniła się niczym od ludzi na ulicy. Próbuję przetrwać i zrozumieć to wszystko, ale czuję się, jakbym utknęła w koszmarze albo w złej grze komputerowej. Moi rodzice, którzy mieszkają daleko, rozważają kupienie mi biletu, żebym wróciła i była bliżej nich. Są rozczarowani mną i Gregiem, uważają, że gdybym była lepszą żoną, to by się nie stało. Są bardzo tradycyjni i nie są zbyt racjonalni w tej sprawie. Więc to jest moje obecne miejsce, po prostu próbuję przetrwać i znaleźć swoje następne kroki. Aktualizacja 4. Cześć Reddit, to minęło kilka miesięcy i wow! Mam dla Was długą aktualizację. Zapnijcie pasy. Przestałam publikować, bo byłam przytłoczona i nie widziałam sensu w aktualizacji. Już miałam do czynienia z bezdomnością i brakiem pieniędzy, a ostatnią rzeczą, której potrzebowałam, były kolejne ataki. Więc najpierw rozwód jest sfinalizowany. Poszło dość szybko, szczerze mówiąc. Byliśmy małżeństwem tylko przez 5 lat, a ponieważ nie mieliśmy dzieci i trzymaliśmy nasze finanse oddzielnie, nie było zbyt wielu komplikacji. To było bolesne, ale było proste. Greg zatrzymał dom, wszystkie swoje pieniądze i oszczędności. Wszystko było jego, a nic nie było moje. Po rozwodzie moi rodzice hojnie wysłali mi pieniądze na bilet lotniczy. Spakowałam swoje rzeczy z domu Grega i wróciłam do domu. Minęło już kilka miesięcy i życie było ciężkie. To nie tak, jak wyobrażałam sobie swoje życie. Będąc pod koniec dwudziestki i z powrotem w domu moich rodziców, miejscu, którego zawsze nie znosiłam, moi rodzice obwiniają mnie za to. Ciągle mówią rzeczy w stylu nikt nie będzie chciał cię ponownie poślubić i jak zmarnowałam swoje życie. Ciągle twierdzą, że musiałam coś zrobić, żeby rozgniewać Grega, że nie byłam dobrą żoną i tak dalej. W niektóre dni odwracają się i obwiniają Grega, mówiąc, że był mniej mężczyzną i takie tam bzdury. Prawda jest taka, że Greg był bardziej mężczyzną niż którykolwiek z nich mógłby kiedykolwiek być. Więcej niż mój ojciec mógłby kiedykolwiek być. Są tak utwierdzeni w swoim myśleniu, że nic nie wydaje się zmieniać ich zdania.
To wyczerpujące i szczerze mówiąc przygnębiające. Wiem, że wielu z Was zasugerowało, żebym poszła do terapeuty, żeby poradzić sobie z emocjonalnymi następstwami i zgadzam się, że potrzebuję pomocy. Ale na razie nie mogę sobie na to pozwolić. Składam każdy grosz, żeby tylko zaoszczędzić na tyle, żeby wyprowadzić się z domu rodziców. Terapia będzie musiała poczekać, aż będę bardziej stabilna. Na razie próbuję po prostu przetrwać każdy dzień. Czuję, że ledwo się trzymam, ale to jest moje miejsce. Po jasnej stronie mam pracę. Nie płaci dużo, ale oszczędzam każdy grosz, który mogę. Niestety, moi rodzice pobierają ode mnie czynsz, który jest prawie tak wysoki, jak gdybym miała współlokatora gdzie indziej. Więc próbowałam zaoszczędzić na kaucję i szukam też współlokatora, żeby móc się wyprowadzić. To ciągły cholerny krąg. Próbowanie znalezienia miejsca, oszczędzanie pieniędzy i wymyślanie, jak związać koniec z końcem. Nie mam nawet wystarczająco pieniędzy na zabawę. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz zrobiłam coś zabawnego lub kupiłam sobie coś, co nie było koniecznością. Życie wydaje się surrealistyczne. Jedna chwila byłam mężatką i myślałam, że wszystko jest w porządku, a następna jestem z powrotem w domu moich rodziców i próbuję to wszystko zrozumieć. To szaleństwo i frustrujące. Próbuję po prostu przetrwać i stanąć na nogi, ale to codzienna walka. Aktualizacja 5. Cześć Reddit. Jakoś zalogowałam się ponownie po kilku tygodniach i zobaczyłam, że niektórzy z Was nadal proszą o aktualizację. To trochę zaskakujące, biorąc pod uwagę surowość niektórych z Was, którzy wcześniej mówili, że zasłużyłam na wszystko, co złe mi się przytrafiło. Tak czy inaczej, oto trochę o tym, jak sprawy się toczą. Po pierwsze, pozytywna strona. Wygląda na to, że Greg w końcu staje w swojej obronie. Słyszałam, że zdystansował się od swoich rodziców i teraz utrzymuje tylko minimalny kontakt z rodzeństwem. To duża zmiana w stosunku do tego, jak wcześniej radził sobie z problemami rodzinnymi i dobrze jest widzieć, że wyznacza granice i przejmuje kontrolę nad własnym życiem. Chociaż nie jesteśmy już razem, wciąż życzę mu wszystkiego najlepszego. Nienawidzę go za to, że mnie opuścił i porzucił, ale widzieć, jak staje w swojej obronie, to pozytywna zmiana. Wciąż bardzo za nim tęsknię. Myślę o nim, o nas i o tym, co mogło być. Mieliśmy plany, żeby zacząć starać się o dzieci w przyszłym roku, a teraz wszystko to zniknęło. Wciąż jest tak trudno zaakceptować, że wszystko skończyło się w mgnieniu oka i wciąż myślę o tym, co mieliśmy i co straciliśmy. Z mojej strony zaczęłam bardziej stawać w swojej obronie.
Myślę, że zainspirowały mnie zmiany Grega. Sprzeciwiłam się moim rodzicom i ignorowałam ich stałe krytyki. Odcięłam się od działań kościelnych i przestałam próbować dostosowywać się do ich oczekiwań. Wydaje się, że w końcu przechodzę buntowniczą fazę, nawet jeśli jest trochę późno w życiu, haha. Kiedy próbują mi przypomnieć, że mnie goszczą, przypominam im, że płacę czynsz i nie jestem darmozjadem. To zdecydowanie nie jest to, czego się spodziewali i nienawidzą tego, ale daje mi to potrzebne zadowolenie. Praca była moim głównym skupieniem, długie godziny i dodatkowe zmiany, wszystko w wysiłku, żeby oszczędzić i w końcu wyprowadzić się z domu rodziców. Życie jest teraz dość monotonne, ale myślę, że można się tego spodziewać, biorąc pod uwagę wszystko, co się wydarzyło. To była więc aktualizacja. Dziękuję tym, którzy byli wyrozumiali. Reszcie z was, cóż, wiecie, gdzie stoicie.